Szymon, wakacje jak zwykle pracowicie, cieniasy dość mocno pracowały i rozgrywaliście turnieje. No niestety nie takim skutkiem jak rok temu nie udało się zakwalifikować do finałowego turnieju. Co się stało?
No to prawda, no wakacje były bardzo obfite. Wydaje mi się, że trochę jakby zgrupowania kadry 3x3 nam też rozbiły przygotowania i przez to nie mieliśmy takiego jakby swojej chemii, nie bawiliśmy się tym i no nie udało się. Dwa razy mieliśmy szansę dostać się do World Toura, przegraliśmy najważniejsze mecze. No niestety, no czekamy na następny rok, zobaczymy, co przyniesie.
Oprócz gry w koszykówkę były jeszcze jakieś wakacje?
No właśnie zupełnie nie było nic innego, bo kadra też pochłonęła dużo czasu. Także niestety całe wakacje to tylko koszykówka.
Szymon, rozpoczynacie meczem u siebie z transmisją telewizyjną. Przyjeżdża wicemistrz Polski Rosa Radom, na pewno bardzo wymagający przeciwnik.
No tak, no na pewno bardzo trudne zadanie przed nami, bo wicemistrz Polski, także wiele meczy z tamtego sezonu oglądałem ich i wiem, że potrafią grać świetny basket. Ale mówię, trochę jak Derrick Rose, jesteśmy w stanie wygrać każde spotkanie. Zobaczymy, które uda nam się tak naprawdę wyciągnąć.
Darek Oczkowicz mówił, że no zakłada, że takim planem, o którym można by było powalczyć, jest ósemka, a dla ciebie?
No oczywiście play-offy to spełnienie w pierwszym sezonie jakby jako Beniaminek to byłoby cudownie, ale według mnie powinniśmy skupiać się na każdym poszczególnym meczu, próbować wyciągnąć jak najwięcej wygranych i dopiero na koniec rundy zasadniczej myśleć, co dalej.
Twoi bracia też rozpierzchli się po klubach, zmienili barwy klubowe. No, szans chyba nie ma, że się spotkacie na parkiecie, bo...
Mhm. Nie, no niestety no różne jakby ligi także nas dzielą, ale zobaczymy. Są jeszcze, będę kibicował tam braciom, bo są Mistrzostwa Europy w 3x3 i Mistrzostwa Świata, także będę trzymał za nich kciuki.
Dzięki.
Dzięki.